Firma FAKRO to producent okien dachowych. FAKRO jest liderem w branży, wyznacza nowe trendy w produkcji, wyznacza nowe trendy w sprzedaży właśnie tych produktów, produktów związanych z komfortowym mieszkaniem na poddaszu. Po raz pierwszy pokazaliśmy okna dwuskrzydłowe, produkty, które w jednej ramie okiennej, w jednej ościeżnicy umieszczaliśmy dwa skrzydła. Były to okna o podwyższonej osi obrotu, dolne skrzydło było nieotwierane. Dało to spore możliwości doświetlenia powierzchni poddasza. Pozwalało te okna podejść do, do krawędzi otwartego okna, otwierały potężną przestrzeń na zewnątrz. Naturalną koleją rozwoju tych produktów stał się balkon dachowy o nazwie Galeria. Jest to produkt nowy, po raz pierwszy pokazujemy go teraz na targach, który umożliwia już nie tylko podejście do otwartego okna, ale zupełnie niemalże wyjście poza, poza linię, poza linię dachu. Jest to oczywiście balkon składany, łatwo go złożyć, łatwo go rozłożyć. W oknie Galeria, czyli w naszym balkonie dachowym, górne skrzydło podnoszone jest do góry, dolne ustawiane jest do pionu, dzięki czemu bardzo łatwo podejść do, do właśnie otwartego balkonu. Łatwo go oczywiście później schować, wygląda jak normalne okno dachowe. Nowością jest to, że okno po zamknięciu wygląda jak normalne, każde jedno okno zamontowane w dachu. Z zewnątrz profile wyglądają tak jak każde systemowe okno dachowe firmy FAKRO. Poręcze chowają się pod oblachowaniem, dzięki temu zawsze są czyste, co zapewnia komfort użytkowania na co dzień. Bardzo wyraźnym trendem w budownictwie jest energooszczędność. Stąd też podążając, podążając właściwie wyznaczając trendy w tym zakresie, przygotowaliśmy na, dla naszych klientów nowe okno w wersji termo. Jest to oczywiście okno przeznaczone do budownictwa energooszczędnego i pasywnego. Posiada rzeczywiście bardzo dobre współczynniki przenikania ciepła, dzięki temu może być stosowane nawet do budownictwa pasywnego. Współczynnik U dla całego okna osiągnęliśmy na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, natomiast po zastosowaniu odpowiedniego kołnierza ocieplającego, kołnierza uszczelniającego, który jest systemowym rozwiązaniem dostępnym w naszej ofercie, współczynnik przenikania ciepła U dla całego okna wraz po zamontowaniu wynosi zero przecinek sześćdziesiąt osiem. Jest to bardzo dobry parametr, który powoduje to, że mamy realne spore oszczędności na energii ogrzewania. Dzisiaj oferta firmy FAKRO to już nie tylko okna dachowe i schody strychowe, z czego jesteśmy znani już od wielu lat. Dzisiaj to pełne rozwiązania automatyki.
Obecnie klienci żądają, aby okno było połączone w systemie automatycznej obsługi, automatycznego sterowania. Stąd oferujemy centralki, piloty, wszystko oczywiście po to, aby z dowolnego miejsca sterować, zamykać okno, otwierać, zasłaniać żaluzje, zasłaniać markizę zewnętrzną czy też roletę zewnętrzną. To są wymagania oczywiście dziś, na dzień dzisiejszy klientów, do tego dostosowaliśmy całą naszą ofertę. Taką komfortową obsługę umożliwia system sterowania bezprzewodowego. Jest to system Z-Wave, dzięki czemu z dowolnego miejsca możemy sterować zarówno pilotem, jak i panelem dotykowym, czy też za pomocą laptopa, komputera, który jest oczywiście odpowiednio zintegrowany z całym systemem. W oknach dachowych mogą być stosowane bardzo różne szyby, oczywiście termoizolacyjne, akustyczne, antywłamaniowe. Pewną może nowością są szyby witrażowe, a więc możemy namalować oczywiście komputerowo, to jest odpowiednia technologia nanoszenia witraży. Możemy na, namalować dowolny wzór wymyślony przez klienta bądź zaproponowany przez naszą firmę. Dzięki temu wzbogacamy estetycznie nasze, nasze wnętrze, możemy komponować praktycznie dowolne, dowolne układy aranżacji wnętrza. Nowości, które prezentujemy, wdrażamy dopiero do naszej oferty handlowej, która jest już bardzo szeroka. Wierzymy, że zarówno te nowości, jak i pełna nasza oferta schodów, akcesoriów, automatyki, jak i schodów strychowych trafi w gusta naszych klientów rzeczywiście na całym świecie. A zawsze staramy się realizować potrzeby klientów, spełniać ich, ich potrzeby, ich wymagania, a właśnie te nowości podążają za tymi potrzebami. Dziękuję.